W Polsce powstaje rocznie ponad 200 tysięcy nowych firm. Większość z nich będzie powoli budowała swoją pozycję na rynku. Część nie przetrwa nawet pierwszego roku. Dlatego warto zwrócić uwagę na firmy szybkiego wzrostu. Czym właściwie są takie firmy? Właśnie takie pytanie zadaliśmy Jackowi Kotrze z Parku Naukowo-Technologicznego Technopark Gliwice.
Można powiedzieć, że jest to trochę inna liga. Są to firmy, które od początku przygotowane są na bardzo szybki rozwój własnego produktu oraz wejście na rynek. Wiemy o dwóch fazach działania firm. Pierwsza to jest faza stworzenia produktu. Z reguły dosyć szybko się ten etap kończy i on potrzebuje szybkiego finansowania po to, żeby móc wejść z produktem na rynek. Firmy szybkiego wzrostu od początku planują zarówno pierwszą, jak i drugą fazę, czyli bardzo dynamiczny rozwój w celu opanowania rynku regionalnego, krajowego, a może również międzynarodowego.
Z takimi ambicjami wchodziła na rynek firma Inkantor. W tym procesie wspomagał ją Poznański Park Naukowo-Technologiczny Fundacji Uniwersytetu Adama Mickiewicza. W działającym w parku inkubatorze spotkaliśmy się z Rafałem Łyczkiem, właścicielem firmy Inkantor. Jak na firmę szybkiego wzrostu przystało, również Inkantor wystartował z solidnie przygotowanym produktem.
Nie stworzyliśmy czegoś byle jak, oby było, ale stworzyliśmy rozwiązanie docelowe, które również jest w stanie obsłużyć wiele set, wiele tysięcy transakcji dziennie, więc dedykowane jest dla tysięcy, setek tysięcy osób, które mają potrzeby wymiany walut w sposób bezpieczny w oparciu o konta bankowe i wymianę przez internet.
Firmy szybkiego wzrostu fundament swojego modelu biznesowego budują na precyzyjnie rozpoznanych potrzebach klientów, a nie na przemijającej modzie.
Szukanie niszy i efektywne tworzenie biznesu, który ma szybką skalę wzrostu, a później jest trwały i można go dłużej utrzymać, to zaspokajanie konkretnych potrzeb. Natomiast moda przemija.
Firmy szybkiego wzrostu swoją stabilność i rozwój budują na uważnym wsłuchiwaniu się w potrzeby klientów. Ale to nie wszystko.
Druga rzecz to wiedza. Wiedza w tym temacie, którym się dany człowiek czy firma specjalizuje. Pogłębianie tej wiedzy i doradztwo, które Tą wiedzę, którą zdobyliśmy jako fundacja, wcześniej działając w relacjach między bankami, umożliwia, że służymy klientom swoją wiedzą i doświadczeniem, więc te elementy wiedzy są bardzo kluczowe i dlatego tacy klienci, szczególnie firmy, do nas wracają.
To właśnie know-how jest największym zasobem firmy szybkiego wzrostu. Wiedzą o tym także w Gliwicach, nad którymi góruje słynna radiostacja. Ta 111-metrowa wieża jest najwyższą drewnianą konstrukcją na świecie. Podobnie Eurol, firma wyrosła z tutejszego technoparku, jest jedną z najbardziej dynamicznie rozwijających się firm w regionie.
Kilka lat temu w gronie założycieli firmy Eurol doszliśmy do wniosku, że występuje od lat na polskim rynku problem z tak zwanym procesem od pomysłu do przemysłu. Ten system nie funkcjonował, wynalazki, pomysły, które się rodziły na uczelniach, instytutach, one nie były rozwijane, nie były wdrażane w przemyśle.
W poszukiwaniu rozwiązania tego problemu firmy szybkiego wzrostu często zwracają się o pomoc do parków naukowo-technologicznych i inkubatorów.
Stwierdziliśmy, że jest to idealne miejsce do tego, żeby ulokować firmę w momencie jej rozwoju, w momencie jej powstawania właśnie w tym miejscu. Technopark dał nam pełne wsparcie w zakresie obsługi, w ramach infrastruktury. Myśmy już nie martwili się problemami związanymi z administrowaniem tymi obiektami. Ta współpraca z Technoparkiem, ona jest dwustronna, ona jest bardzo dynamiczna. Technopark przyglądał się naszym działaniom i starał się jakby wyprzedzać nasze oczekiwania i wspierać nas w takich obszarach, w których potrzebowaliśmy pomocy, wsparcia od strony organizacyjnej, strony szkoleniowej i tak się to toczyło.
Co jeszcze można powiedzieć o tego typu przedsiębiorstwach?
Firmy szybkiego wzrostu są to firmy, które najczęściej od razu mają opatentowaną, w cudzysłowie, metodę pozyskania kapitału na dalszy rozwój. Są to firmy, które bardzo szybko poszerzają grono swoich ekspertów, którzy są pracownikami firm. I są to firmy, które bądź liczą na rozwój swojej działalności i bycie stale w rękach tych samych właścicieli, którzy tą firmę tworzyli, bądź również na częściowe pozbycie się udziałów za wysoką gratyfikację finansową i zbudowanie wysokiego kapitału firm.
Takie firmy działają w parkach technologicznych w Polsce od kilku lat, ale jest ich zaledwie kilka.
Zatem zdecydowanie tak, to jest bardzo dobry pomysł, aby firmy zgłaszały się do inkubatora, aby rozpocząć swoją przygodę.